Leopold Okulicki urodził się dwunastego listopada tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku we wsi Bratucice w powiecie bochnieńskim. W maju tysiąc dziewięćset trzynastego roku przystąpił do miejscowego Związku Strzeleckiego i rozpoczął kurs podoficerski. Kiedy wybuchła pierwsza wojna światowa, młody Leopold uciekł z domu, aby wstąpić do Legionów Polskich. Niestety, po niedługim czasie, ze względu na zły stan zdrowia oraz młody wiek, przełożeni odesłali go do domu. Okulicki nie poddał się i ponownie próbował dostać angaż w Legionach. Ostatecznie piętnastego czerwca tysiąc dziewięćset piętnastego roku został zameldowany w dziewiątej Kompanii trzeciego Pułku Piechoty drugiej Brygady na stanowisku strzelca.
Po ponownym wstąpieniu do Legionów Leopold Okulicki trafił na front tam, gdzie walczyła druga brygada. Ona od y, lata tysiąc dziewięćset szesnastego roku znalazła się razem z pozostałymi brygadami na Wołyniu. Tam trwały mordercze walki między innymi pod Kostiuchnówką i w obronie tak zwanej Reduty Piłsudskiego. Po tych walkach Okulicki został awansowany do stopnia kaprala. Później brygady zostały wycofane w rejon Warszawy na szkolenie, w rejon Zegrza. Tam znów Okulicki poszedł na kurs już oficerski, ale dalsze losy Legionów potoczyły się już według pewnego scenariusza politycznego. Latem tysiąc dziewięćset siedemnastego roku doszło do tak zwanego kryzysu przysięgowego. Okulicki opowiedział się wtedy po stronie Józefa Piłsudskiego. To spowodowało, że przestał być żołnierzem trzeciego Pułku Piechoty Legionów, drugiej Brygady. Trafił do armii austriackiej, został wysłany na front i walczył w kolejnych jednostkach austriackich. Tam również przeszedł kolejny kurs podchorążych rezerwy.
Leopold nie dosłużył jednak w armii austriackiej do końca wojny. W listopadzie tysiąc dziewięćset osiemnastego roku w Bochni sformował pluton złożony z byłych uczniów swojego gimnazjum, członków Polskiej Organizacji Wojskowej, który wszedł następnie w skład czwartego Pułku Piechoty Legionów i wraz z nim wyruszył pod Lwów.
W czasie walk frontowych z Ukraińcami trzeciego lutego tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku Okulicki został ranny. Po kilku miesiącach rekonwalescencji wiosną wrócił na front, tym razem wojny już polsko-bolszewickiej. Walczył na terenach litewsko-białoruskich aż po Berezynę. W tych walkach wszystkich odznaczał się bardzo wielkim męstwem, odwagą, walecznością. To sprawiło, że został odznaczony kilkukrotnie Krzyżem Walecznych, a potem już po wojnie przez Józefa Piłsudskiego był dekorowany Orderem Virtuti Militari. W czasie tych walk awansował kolejno do stopnia podporucznika, potem porucznika, a po zakończeniu walk został zweryfikowany w ogóle w stopniu kapitana.
Po zakończeniu działań wojennych rozpoczął się dla Leopolda Okulickiego okres w miarę spokojnego, pokojowego życia. Z jednej strony było to życie rodzinne, w dwudziestym drugim roku się ożenił, dwa lata później urodził się jego syn Zbigniew, a z drugiej strony zaczęła się, zaczął się rozwój kariery oficera służby stałej. Okulicki ukończył Wyższą Szkołę Wojenną, w dwudziestym piątym roku został kapitanem dyplomowanym, a później przez pięć lat służył w Grodnie w dowództwie Okręgu Korpusu, najpierw jako kierownik referatu mobilizacyjnego, a później jako szef oddziału ogólnego. Przez kolejnych pięć lat stosunkowo często zmieniał miejsce swojej służby i dopiero we wrześniu trzydziestego piątego roku trafił do sztabu generalnego. Został dowódcą Wydziału Wschodniego w oddziale trzecim operacyjnym i tam odpowiadał za opracowanie planu obronnego na wypadek agresji ze strony sowieckiej. I w marcu trzydziestego dziewiątego roku, kiedy coraz agresywniejsze stawały się żądania niemieckie, wtedy Okulicki został przeniesiony do zespołu Z, tego, który miał opracować plan Zachód, plan na wypadek wojny obronnej z Niemcami.
Wybucha druga wojna światowa. Ze względu na szybkie postępy armii niemieckiej, piątego września rozpoczęto ewakuację najwyższych instytucji państwowych z Warszawy.
Po wybuchu wojny pułkownik Okulicki nie chciał pozostawać w sztabie, tym razem już naczelnego wodza. Starał się o przydział frontowy. Kiedy sztab został ewakuowany z Warszawy, on w Warszawie pozostał, wszedł w skład sztabu Armii Warszawa, a w drugiej połowie września objął dowództwo kilkubatalionowego zgrupowania, z którym walczył zresztą z powodzeniem na przedpolach Warszawy. W ostatnich dniach obrony stolicy wziął udział w naradach związanych z kapitulacją miasta. Nie udało mu się opuścić Warszawy przed kapitulacją, w związku z tym stawił się do dyspozycji generała Karaszewicza-Tokarzewskiego i przeszedł do konspiracji.
pierwszego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku Leopold Okulicki został mianowany pułkownikiem służby stałej. Zagrożony aresztowaniem, we wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku został odwołany do Warszawy, gdzie przez miesiąc był inspektorem Komendy Głównej Z W Z, a następnie został mianowany komendantem obszaru drugiego lwowskiego Z W Z na terenie okupowanym przez Armię Czerwoną.
Po walkach w obronie Warszawy, za które Leopold Okulicki po raz kolejny otrzymał order Virtuti Militari, początkowo miał zamiar przedostać się przez Węgry na zachód do Francji, by tam zgłosić się do odtwarzanego Wojska Polskiego, ale jednak zmienił zdanie i dwudziestego siódmego września zameldował się do dyspozycji generała Michała Karaszewicza-Tokarzewskiego. dwudziestego siódmego września to jest dzień, który obchodzimy jako Dzień Polskiego Państwa Podziemnego, bo tego dnia powstała Służba Zwycięstwu Polski, ta, która stała u genezy Związku Walki Zbrojnej i później Armii Krajowej. Więc Leopold Okulicki od samego początku brał udział w tych działaniach, przysięgę złożył dwudziestego ósmego września, a w październiku został dowódcą okręgu Służby Zwycięstwu Polski, a później Z W Z w Łodzi. To był trudny odcinek, ziemie wcielone do Rzeszy, nasycony w dużym stopniu ludnością niemiecką. Natomiast Okulicki sprawnie prowadził działania organizacyjne. Niestety wiosną czterdziestego roku w wyniku szerszej dekonspiracji w okręgu zapadła decyzja o jego przeniesieniu z Łodzi.
Konspiracja na ziemiach wschodnich była niestety bardzo silnie zinfiltrowana przez służby sowieckie, przez N K W D i Okulicki wkrótce po przedostaniu się na teren okupacji sowieckiej dwudziestego pierwszego na dwudziestego drugiego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku został przez Sowietów aresztowany. Trafił najpierw do więzienia na Łubiance, potem do więzienia Lefortowo w Moskwie. Tam przeszedł piekielne śledztwo, które połączone było z torturami, a przede wszystkim w takim sowieckim stylu przez pozbawianie snu, przez wyczerpywanie więźnia wielogodzinnymi, no po prostu w gruncie rzeczy permanentnymi przesłuchaniami wielodniowymi czy wręcz wielotygodniowymi.
Do procesu Leopolda Okulickiego nie doszło, ponieważ zaszły poważne zmiany w sytuacji międzynarodowej. W czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku Niemcy napadły na Związek Sowiecki. trzydziestego lipca został podpisany Układ Sikorski-Majski, zakładający zwolnienie polskich więźniów i tworzenie Armii Polskiej w Związku Sowieckim, więc Leopold Okulicki również został zwolniony z więzienia. Po kilkutygodniowej rekonwalescencji, podbudowaniu zdrowia po tych ciężkich więziennych warunkach, został szefem sztabu u generała Andersa w Armii Polskiej tworzonej w Związku Sowieckim. Dwukrotnie Okulicki brał udział w negocjacjach bezpośrednio z Józefem Stalinem, z najwyższymi osobami państwa sowieckiego.
Najpierw w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, kiedy ustalano warunki tworzenia Armii Polskiej na Wschodzie, a później w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, kiedy razem z generałem Andersem próbował uzyskać od Stalina, od Mołotowa informacje w sprawie polskich oficerów, ale przede wszystkim zgodę na zwiększenie puli racji żywnościowych dla tworzonego wojska.
W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku władze sowieckie uniemożliwiły dalszą rekrutację do Armii Polskiej. Jej głównodowodzący, generał Władysław Anders, podjął decyzję o rozpoczęciu ewakuacji armii na Bliski Wschód. Pułkownik Leopold Okulicki, który popadał w regularne konflikty z władzami sowieckimi, został przeniesiony decyzją generała Andersa na stanowisko szefa siódmej Dywizji Piechoty i z nią w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku znalazł się na Bliskim Wschodzie. Dowodził nią do czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Następnie przekazany został do dyspozycji szefa sztabu naczelnego wodza. Podjął starania o włączenie drugiego Korpusu Polskiego do pomocy krajowi. Zapoczątkował rekrutację ochotników do przerzutu do Polski i organizował ich szkolenie w obozie Impudent na terenie Włoch. W końcu, sam zgłosiwszy się do pracy w kraju, w nocy z dwudziestego pierwszego na dwudziestego drugiego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku, po uprzednim przeszkoleniu spadochronowym, został zrzucony do Polski.
Na początku czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku Okulicki po skoku mianowany generałem zameldował się u generała Bora Komorowskiego, komendanta głównego Armii Krajowej. Został początkowo wyznaczony na drugiego zastępcę komendanta głównego, ale pod koniec lipca wyznaczono go na szefa nowej planowanej już konspiracji antysowieckiej pod kryptonimem Nie. Przed wybuchem Powstania Warszawskiego Okulicki nie zdążył jakby wejść w tą swoją nową funkcję, mimo że po wybuchu walk został zakonspirowany i w pierwszym okresie nie brał w nich udziału. Dopiero szóstego września, kiedy szef sztabu Komendy Głównej, generał Pełczyński, został ciężko ranny w wyniku bombardowania, Okulicki jak gdyby przeszedł z tego stanu przewidzianego dla niego w organizacji Nie, przeszedł do jawnej służby w Komendzie Głównej Armii Krajowej. Objął funkcję szefa sztabu Komendy Głównej, no a po kapitulacji powstania został wyznaczony na następcę generała Bora Komorowskiego.
trzeciego października po upadku Powstania Warszawskiego generał Okulicki opuścił Warszawę, udał się w rejon Częstochowy, tam próbował odbudowywać czy na nowo organizować Komendę Główną Armii Krajowej. Generał Komorowski, Bór, przed pójściem do niewoli wyznaczył właśnie Okulickiego na swojego następcę, więc de facto pełnił obowiązki komendanta Armii Krajowej, a po jakimś czasie, po pewnych perypetiach, został oficjalnie na to stanowisko mianowany przez Londyn. W tym czasie Okulicki apelował między innymi o to, żeby Nie narażać ludności polskiej na jeszcze większe straty, żeby nie prowadzić pochopnie działań zaczepnych wobec Niemców, ograniczyć akcję Burza, podejmować takie działania tylko w obronie ludności cywilnej i nie dekonspirować się przed Sowietami. Te apele Okulickiego częściowo zostały odrzucone przez kierownictwo, przez naczelnego wodza w Londynie.
Okulicki postanowił nie ujawniać się przed wkraczającymi oddziałami sowieckimi. Spodziewano się, że ofensywa zostanie sowiecka wznowiona w najbliższych miesiącach. Starał się nadal brać udział w przygotowywaniu nowej już konspiracji antysowieckiej, antykomunistycznej. Organizował też dla tej konspiracji zaplecze polityczne i stąd brał udział na przełomie tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego i czterdziestego piątego roku w naradach władz Polskiego Państwa Podziemnego, Rady Jedności Narodowej i Krajowej Rady Ministrów. Oczywiście dyskutowana była bieżąca sytuacja międzynarodowa i sytuacja krajowa i właśnie starał się zyskać poparcie dla swojego stanowiska ze strony polityków podziemia.
Mianowany komendantem Sił Zbrojnych w kraju dziewiętnastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, nie widząc możliwości kontynuowania walki w dotychczasowej formie oraz chcąc pozbawić N K W D pretekstu do represji, na mocy instrukcji rządu z szesnastego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku wydał rozkaz o rozwiązaniu Armii Krajowej.
Na początku marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku służby sowieckie znalazły drogę do kierownictwa Polskiego Państwa Podziemnego, również do generała Okulickiego. I dotarł do niego list z propozycją rozmów, które miały unormować stosunki pomiędzy polskim podziemiem a władzami sowieckimi. Generał Okulicki początkowo był zdecydowanie przeciwny tym rozmowom, ale kiedy te propozycje się ponawiały, a politycy zdecydowali się podjąć takie rozmowy, Okulicki, chcąc nie chcąc, również wyraził na to zgodę. W pewnym sensie został przymuszony postawą polityków. Uznano, że gdyby Okulicki pozostał w podziemiu, widać było, że już jest zdekonspirowany i nie ujawniał się wobec Sowietów, że byłby to jak gdyby taki wyraz nieszczerości intencji strony polskiej wobec Sowietów. Zdecydowano się, mając pełną świadomość ryzyka takiego kroku, na ujawnienie wobec władz sowieckich, na rozmowy i rzeczywiście dwudziestego siódmego marca Generał Okulicki wraz z wicepremierem Jankowskim i przewodniczącym Rady Jedności Narodowej Kazimierzem Pużakiem udali się na rozmowy do Pruszkowa z rzekomym generałem Iwanowem. Pod tym nazwiskiem krył się generał Sierow, który kierował siłami N K W D na zapleczu frontu.
Okazało się, że w willi w Pruszkowie nie czekały na Okulickiego negocjacje, ale wraz z delegatem rządu na kraj Janem Stanisławem Jankowskim i przewodniczącym Rady Jedności Narodowej Kazimierzem Pużakiem został aresztowany, porwany i przewieziony do Moskwy. Tam wkrótce dołączyli do nich pozostali aresztowani przywódcy Polskiego Państwa Podziemnego i rozpoczęło się śledztwo, a później proces szesnastu przywódców Polskiego Państwa Podziemnego. Generał Okulicki w czasie śledztwa i procesu zachował godną postawę, bronił dobrego imienia Armii Krajowej, zdecydowanie odrzucał oskarżenia o współpracę z Niemcami, nie ujawniał szczegółów działalności organizacji Nie. Był też jednym z trzech oskarżonych, którzy odrzucili propozycję przyznania obrońcy z urzędu, ale postanowił bronić się sam. dwudziestego pierwszego czerwca zapadł wyrok. Przywódcy Polskiego Państwa Podziemnego byli oskarżeni o prowadzenie działań zbrojnych, dywersyjnych na zapleczu Armii Czerwonej i za to generał Okulicki, który dowodził przecież wysiłkiem, czy współdowodził wysiłkiem A K w wojnie z Niemcami, został skazany na dziesięć lat więzienia. Był to najwyższy wyrok spośród tych, które zapadły na procesie szesnastu.
Zmarł w niewyjaśnionych okolicznościach, zamordowany w moskiewskim więzieniu N K W D na Łubiance. Sowiecki komunikat z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku donosił, że zmarł wskutek ataku serca i paraliżu. Jego zwłoki zostały spalone w krematorium więziennym. Dziś jego symboliczna mogiła znajduje się na cmentarzu wojskowym na Powązkach w Warszawie.
W dwa tysiące osiemnastym roku, po powstaniu jedenastej Małopolskiej Brygady Obrony Terytorialnej, społeczność brygady, żołnierze oraz pracownicy cywilni resortu Obrony Narodowej próbowali dowiązać się tutaj do lokalnej społeczności, poszukując najbardziej odpowiedniego patrona dla brygady, takiego, pod którego nazwiskiem, historią wszyscy by się podpisali. Spośród wielu, wielu nazwisk, ponieważ ziemia Małopolska posiada wielu bohaterów, jednak wszyscy zdecydowali się wybrać postać generała Okulickiego, pseudonim Niedźwiadek. Dlaczego? Dlatego, że jest to postać nietuzinkowa. W tej chwili, w obecnych czasach wszyscy poszukujemy pewnych drogowskazów, autorytetów i generał Okulicki jest takim drogowskazem, autorytetem, syn ziemi małopolskiej.